Cześć! Jeśli miałeś problem z otrzymaniem kodu SMS podczas rejestracji na ZAiKS Online, być może jest to spowodowane faktem wprowadzenia niepoprawnego numeru telefonu. Nie martw się. Przeprowadzimy Cię teraz przez proces, który pomoże rozwiązać ten problem. Przejdź na stronę rejestracji na ZAiKS Online. Możesz to zrobić poprzez odwiedzenie linku online.zaiks.org.pl/twórz-konto. Możesz też kliknąć przycisk Utwórz konto na stronie głównej ZAiKS Online. W odpowiednie pole na stronie wpisz adres e-mail, który podałeś podczas rejestracji i kliknij przycisk Dalej. Gdy pojawi się komunikat informujący o tym, że istnieje już pakiet aktywacyjny przypisany do Twojego adresu e-mail, wybierz opcję Zamknij okno. Kolejnym krokiem jest wybór rodzaju konta, które chcesz zarejestrować. Wypełnij wszystkie pola tak jak wcześniej, upewniając się jednak, że wprowadzasz poprawny numer telefonu bez żadnych błędów. Po wprowadzeniu danych zobaczysz komunikat informujący o różnicy między numerem telefonu wpisanym podczas rejestracji, a numerem w bazie danych ZAiKS Online. Musisz teraz ponownie wprowadzić poprawny numer telefonu. Kolejne kroki są już zgodne z standardową procedurą rejestracji, czyli potwierdzenie konta poprzez moje ID oraz pełna aktywacja z użyciem e-mail oraz kodu SMS. Jeśli mimo wykonania powyższych kroków nadal napotykasz problemy z otrzymaniem kodu SMS, prosimy o przesłanie zrzutu ekranu z informacją, która pojawia się na ekranie. Pamiętaj, że nasz zespół zawsze służy pomocą, więc w razie jakichkolwiek wątpliwości lub problemów związanych ze stricte technicznym działaniem serwisu, nie wahaj się z nami kontaktować pod adresem e-mail tech.witryna@zaiks.org.pl. Dziękujemy za korzystanie z serwisu ZAiKS Online i mamy nadzieję, że ten poradnik okazał się pomocny.